Jak byłam z inną kuzynką, bo to siostra, że jak na Starym Rynku.
Hmm, dzień dobry, witamy w jakiejś papierni starej. Tak? Tutaj jesteśmy w papierni?
Tak, Czyżkówko.
A, papiernia Czyżkówko. Tu jakieś ornamenty. Tak, proszę bardzo. Chwilę coś tam pokażemy i możemy, wiesz. No, no, no. Hmm. Czuć klimat tutaj taki pobytu mm, organizmów żywych w sumie. Muszę przyznać. Hmm. Tutaj no właśnie na takie rzeczy trzeba na przykład uważać, nie? Żeby sobie się nie uszkodzić. A, to jesteśmy pod schodami. A, tutaj taki jest, można powiedzieć, taki zakamarek, w którym można, wiesz, sobie na przykład wstawić rower. Bardzo sympatycznie. To już mówisz, że tutaj byłaś, tak?
Tak.
A, to tutaj jest ten. Tu jest, widzę, kabina prysznicowa po remoncie. Może pokażemy? Chyba coś tam się jej stało. Nie wiem, to chyba tak, to była łaźnia chyba. To są te. No, taka duża łaźnia, muszę przyznać. No dobrze. Ty, wiesz co, no to, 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 to tutaj tak wygląda dosłownie jak klimat z tej gry The Last of Us na przykład, albo tych takich innych postapokaliptycznych gier czy coś, że po prostu roślinność już praktycznie wdziera się w zabudowę.
Mhm.
Czy tak w tak zwaną urbanistykę. Ojej, co to jest? Chmiel? Ty, to jest chmiel.
Tak.
No bez jaj. Ale ładnie pachnie. Ojej, rewelacja. No kurna, chmiel. Co tu robi chmiel? Ale to taki, ty, to może być jakiś dobry chmiel. Cholipa tej.
Naciskamy rzecz.
Ja, no właśnie, znaczy, właśnie nie, no może być nawożony naturalnie, wiesz, jak tutaj ludzie przychodzą, to może być nawożony naturalnie, ale fajnie. O, patrz, przeszedłem przez ścianę, jestem niesamowity. O! E, tu ktoś przewrócił biurko, pewnie chciał się ukryć przed strzelaniną, z tego co widzę. A, tutaj też jeszcze coś jest. A, bite lustro, kolejna łaźnia. O, kibel. O, tu jest ogólnie, tak widzę, w tym budynku jest po prostu tak, taki po prostu rozpierdol tutaj jest.
Jeden wielki.
Jeden wielki rozpierdol, bo na przykład po tych innych budynkach, których yy, chodziłem i zwiedzałem, to powiem ci szczerze, że... Oj, przepraszam, że na przykład rozpierdolu jest mało, o, to jest naprawdę rozpierdol, że rozpierdolu było mało, ale powiedzmy, no dachy były pozawalane, deski były, po, parkiet był poodsłaniany, tak jakieś coś, ale rozpie...
A tutaj jest powyciągane wszystko, co tylko można.
Wszystko co możliwe, no właśnie widzę, nie?
Naprawdę. Ale muszę przyznać, że obiekt interesujący. Naprawdę. No kurde, dosłownie jak w, typowo jak w klimatach właśnie giel, gier, giel. No tak, już polska język, trudny język. Właśnie gier takich postapokaliptycznych. O, to jest fajny pogłos. Ziobro, kurwo jebana! Dobre. Głęboka studnia. Przepraszam, nie słyszę?
dwa tysiące dwadzieścia.
No, dwadzieścia dwadzieścia. Ale ładne grafity. Chem jakiś tutaj, tu jest F T S. Sympatyczny. Oj, nie, to fałszywy alarm. Na szczęście nie ten. Ty, no powiem ci, że <laughs> teraz godzina na zwiedzanie tego typu miejsc jest całkiem sympatyczna. Tak jakoś w sumie, o, słabo. Nawet nie wiem, czy to w ogóle coś z tego filmiku będzie widać, no ale nieważne. To już będziemy mniej więcej już chyba się żegnali, bo to jest bez sensu, żebym ja tu trzymał kamerę cały czas. Ale tu jest pogłos fajny. Ha? Uuu. No witamy ponownie. Tutaj zauważyliśmy damskie buty. Co tutaj dalej? Maszynkę do golenia, stanik, sztuk dwa, lustro, które już jest niestety zbite, ale wcześniej było tutaj, koleżanka potwierdza, że było całe. I ogólnie no, miejsce, w którym na pewno ktoś mieszkał. Ale wnioskując po przedmiotach, mieszkała tu kobieta. Co się chyba rzadziej zdarza, żeby bezdomnych była kobieta. Ale mówię, no te, te staniki tutaj jak widać są, buty. Tutaj mamy jakaś pościel była, no niestety już to jest trochę zmarnowane, jakieś butelki. Nie wiem po czym to jest, ale muszę się przyznać, że faktycznie ktoś tutaj sobie mieszkał. Jakaś pani. Hmm. Zastanawiające. Jeszcze tu pokażemy. Fajne graffiti w ogóle tutaj pomalowali niektórzy. Fajne, fajne. A tutaj winda.